Za nami konferencja pokojowa w Monachium, na której usłyszeliśmy tak naprawdę, jaki jest niemiecki plan dla Europy. Kanclerz Niemiec Friedrich Merz tak formułował swoje słowa, że naprawdę bardzo łatwo to zrozumieć. Jaki to plan? No Niemcy mają, jak to kiedyś ładnie ujął Radosław Sikorski, wziąć odpowiedzialność za Europę. A tak naprawdę Niemcy to chcą zdominować Europę, wypychając z Europy Stany Zjednoczone. Kanclerz Niemiec wprost mówi, że musimy tak działać, tak się zbroić, tak wszystko robić, żeby tutaj amerykańska interwencja nie była potrzebna, żeby Amerykanie w Europie nie byli potrzebni. Jak to najlepiej zrobić? No i między innymi, żeby to zrobić, żeby ten niemiecki plan dominacji Europy się powiódł, do tego między innymi potrzebny jest ten słynny unijny pakiet SAFE, czy SAFE, jak niektórzy to określają. Ten pakiet, który tak ochoczo chce przyjąć rząd Donalda Tuska, a opozycja mówi: halo, halo, w tym pakiecie, w tym planie jest tak wiele niejasności, tak dużo pytań, tak dużo złych rzeczy dla Polski, że może my jednak nie powinniśmy do tego przystąpić, tak jak Niemcy do tego nie przystąpiły. Jedziemy z tym tematem, będzie też o Radosławie Sikorskim, który ten niemiecki plan kupuje i wspiera, jak najbardziej wspiera. Proszę Was tylko bardzo serdecznie o subskrypcję dla tego kanału. To jest drugi z kanałów Grupy Analizy Politycznej. Ten też rozwijamy. Jeżeli macie ochotę więcej ambitnych treści posłuchać, to zapraszam. To do Friedricha Merza. Friedrich Merz, który podczas konferencji w Monachium, to było chyba jego takie pierwsze wielkie przemówienie, wprost mówi, że Amerykanie nie są w Europie już tak bardzo potrzebni. Musimy tak wszystko zrobić, żeby Europa była samowystarczalna. No generalnie to byłby świetny pomysł, tylko że, no, drodzy Państwo, no nie z Niemcami. No nie z Niemcami, ponieważ jakoś tak jest, że my jako Polacy i Polska jako państwo widzi y, największego swojego sojusznika w Amerykanach, dlatego że historia to nam już pokazała tyle razy, że Niemcy to bardzo często się potrafią dogadać z Rosją ponad głowami Polaków, a Polacy na, to, na tym cierpią. Było tak wielokrotnie już w historii, no i też historia dwudziestego wieku pokazuje nam, jak pakty typu Ribbentrop-Mołotow potrafią wpłynąć na Polskę. I mija kilka dekad, no i okazuje się, że Niemcy znów chcą dominować Europę. Znów chcą, teraz tylko inaczej to się mówi, ładnie się mówi, tak jak to te Radosław Sikorski nazwał, chcą brać odpowiedzialność za Europę. Chcą się wzmacniać, chcą odbudować przemysł obronny. Tylko kto ma im to wszystko odbudować? I tu wchodzi pakiet SAFE, że no chyba między innymi Polska ma im to wszystko zafundować i odbudować, no bo Niemcy nie wchodzą do pakietu SAFE, chcą, a chcą wzmacniać się, chcą rozwijać swój przemysł obronny, ale nie wchodzą. Jak mówi kanclerz Niemiec, my mamy taki dobry stan finansów państwa, jesteśmy takim państwem, że mamy lepiej gdzieś indziej oprocentowane kredyty, ale wy, Polacy, koniecznie musicie wejść i nawet nasz ambasador was przypilnuje w Sejmie, żebyście weszli do tego pakietu SAFE, bo między innymi z tych pieniążków, które wy dostaniecie z Unii, część przypłynie do nas. Część rzeczy na pewno kupicie u nas, tak? Więc wchodźcie koniecznie. Szwecja, Niemcy, chyba Holandia, kilka państw, siedem czy osiem państw nie przystąpiło do pakietu SAFE. Dlaczego Donald Tusk mówi, że Polacy, którzy nie chcą tego pakietu SAFE, to są wrogowie niepodległości? Może się warto zastanowić, a może Donald Tusk jest wrogiem polskiej niepodległości, chcąc uzależniać polskie zakupy zbrojeniowe od decyzji Komisji Europejskiej, bo to Komisja Europejska będzie musiała zatwierdzać wszystkie zakupy zbrojeniowe, zbrojeniowe przy tym pakiecie. Wiele naprawdę tutaj pytań można do tej sprawy stawiać. I w to wszystko, w ten niemiecki plan dominacji Europy wchodzi wicepremier, szef M S Z Radosław Sikorski. To już po prostu jest dla mnie, yy, no nie jestem zaskoczony, ale to już jest dla mnie i to, co wygadywał Sikorski na tej konferencji w Monachium, jest dla mnie hipokryzją do granic możliwości. No bo Sikorski tak, nawet go ten kanclerz Niemiec Friedrich Merz cytował, że tak, kiedyś Radek Sikorski powiedział, że najbardziej go niepokoi niemiecka bierność, tak, że nie ma Niemców, że Niemcy nie chcą brać odpowiedzialności za Europę, a muszą, tak, to my to teraz bierzemy. Sikorski też tam wychodzi, mówi właśnie o tych, o tych niemieckich planach, jest oklaskiwany, atakuje Donalda Trumpa Radosław Sikorski. Jedzie na konferencję do Monachium na, szef naszej dyplomacji w randze wicepremiera i krytykuje największego sojusznika Polski, tak naprawdę. Bo to nie Niemcy dziś mm, pomagają Polsce mm, zachować bezpieczeństwo, ale Amerykanie. I jedzie Sikorski, krytykuje największego sojusznika Polski, Donalda Trumpa w tym momencie, yy, mówiąc, ironizując, że Trump ma u siebie jakieś zdjęcia Putina w domu. Yy, albo że skandalem było to, że Donald Trump poparł w kampanii prezydenckiej Rafała Trzaskowskiego. Niedopuszczalnym skandalem, mówi Radosław Sikorski, było, że Trump to zrobił. Szkoda tylko, że Sikorski jest takim hipokrytą, że nie pamięta, co robiła Komisja Europejska, kiedy rządziło Prawo i Sprawiedliwość. Ile było rezolucji, ile było wypowiedzi Komisji Europejskiej, ile było szantażowania Polaków pieniędzmi unijnymi, których nie dostaniecie, albo wstrzymywania tych pieniędzy. Weźmy tutaj choćby przykład K P O, prawda, że Polska zażyrowała i żyrowała unijną pożyczkę na K P O i potem tych pieniędzy nie mogła otrzymać, bo ktoś wymyślił, że w Polsce nie ma praworządności. I jak wy se tam poprawicie praworządność, to wy dostaniecie te pieniądze. To samo swoją drogą chcą przypisać do programu SAFE, prawda? Ile było interwencji niemieckich polityków w Polsce, że tu się łamie w Polsce praworządność, łamią praworządność, tak nie może być w unijnym kraju. Czy francuskich, czy pan Timmermans, holenderski wiceszef Komisji Europejskiej, ile od razu tu przyjeżdżał w Polsce, interweniował. Tego Sikorski w czasie rządów PiSu nie widział. Nie, bo on w tym uczestniczył. Uczestniczył wówczas jako europoseł w tym atakowaniu suwerennego rządu, suwerennego państwa. Ale oburzony, bo Trump poparł, rozumiecie to, poparł. Stanął na konferencji prasowej, zrobili sobie zdjęcia z Karolem Nawrockim i poparł Nawrockiego. No przecież no, no, to, to, to są Himalaje hipokryzji Radosława Sikorskiego, ale Sikorski celowo to robi, bo on się chce już wpisać. On wpisują z Donaldem Tuskiem Polskę w ten niemiecki plan wypychania z Europy Stanów Zjednoczonych. Nie możemy na to po prostu patrzeć bez niepokoju, bo widzimy, co pokazują unijne raporty. Unijne raporty pokazują to, że... Nie, amerykańskie raporty, przepraszam, nie unijne. Amerykańskie raporty pokazują to, że Unia Europejska ingerowała w wybory. Poprzez różne systemy, poprzez media społecznościowe, poprzez różne kampanie w wybory. W Szwecji, w Irlandii, w Wielkiej Brytanii, w Rumunii. Teraz są obawy, że będzie ingerować Unia w wybory węgierskie. To wielkie są o te, o to obawy. A ja niestety mam ogromne obawy, że kolejne wybory parlamentarne w Polsce to tu już będzie się działo. Tu już będzie unijna y, y, agenda realizowana u nas w stu procentach. I my mamy na to patrzeć. Sikorski tego chce, bo to jest w jego interesie. Dziś Unia gra z nimi. Amerykanie z nimi nie grają. Amerykanie mówią im wprost, w twarz, co wy wyprawiacie. Tak nie może to wyglądać, tak nie może wyglądać demokracja. Ale oni się obawiają utraty władzy i oni będą w to iść. I taki, uważam, jest niemiecki plan. Zdominować Europę, e, robić tak, żeby nasi zachowywali stołki. No wy sobie wyobrażacie, że nagle w Polsce teraz się zmienia rząd na, ponownie na rząd prawicowy i ten rząd przeszkadza Unii w realizacji swojego ich planu? Huu, oni nie będą mogli do tego dopuścić, ale my również nie możemy dopuszczać do tego, żeby nasza demokracja była niszczona. Do zobaczenia.